Dzień dobry. Dzisiaj film zanim kupisz wózek, zrób kilka rzeczy. Przede wszystkim pomyśl, sprawdź, zadaj sobie kilka pytań, dlatego że jest taki wybór wózków na rynku, żebyście nie popełnili jakiegoś błędu. Fajnie wygląda na obrazku, klik w internecie, wózek przychodzi do domu i podczas użytkowania jest wielkie rozczarowanie. Dlatego powinniśmy zrobić kilka rzeczy. Jedną z nich jest odwiedzenie sklepu, ale nie chodźcie tam w ciemno, miejcie świadomość już czego potrzebujecie i ja Wam już tutaj naświetlę tak pokrótce, jakie powinniście sobie zadać pytania i co możecie oczekiwać. Powiem o dwóch rodzajach wózków, bo tak naprawdę resztę to są wózki albo sportowe, albo typowe w podróż, jak ktoś dużo lata samolotem, albo sportowe, czyli bardziej biegowe. Ja się skupię na tradycyjnych wózkach. I aby wybrać któryś z tych modeli, czyli albo kompakt, albo tradycyjny, klasyczny polski wózek, powinniśmy sobie zadać kilka pytań. Przede wszystkim, w jakim terenie mieszkamy, w jakim terenie będziemy spacerować. Nie tyle co mieszkamy, ale będziemy spacerować. Jeżeli przewidujemy, że jednak chcemy spędzać dużo czasu na łonie natury, będziemy chodzić po lasach, po ścieżkach i tak dalej, często wybierać się w jakieś takie odludne miejsca, gdzie drogi niekoniecznie są idealne, musimy się jednak skupić na tym, żeby wózek miał duże koło i dobrą amortyzację. Żebyśmy te tereny nierówne pokonywali jednak płynnie. Z gondolą będzie ta amortyzacja Wam bardziej potrzebna niż przy wersji spacerowej, żeby to dziecko łagodnie znosiło nam te wstrząsy. Jeżeli jednak będziecie mieli taką myśl, że przecież ja tylko chodzę po mieście albo wszędzie, gdzie zamierzam chodzić na spacer, jest fajna droga, chodnik, asfalt, a nawet w naszym parku czy leśnej ścieżce jest fajna droga, nie wystają żadne korzenie, może powinniście pomyśleć o wózku, który będzie miał trochę twardszą amortyzację. Spokojnie nim pojedziecie w każdy teren bez tych ekstremalnych, ale musicie wiedzieć o tym, że tutaj już nie będzie aż tak łagodnie, bo amortyzacja jest twardsza. Druga rzecz, przede wszystkim gdzie mieszkacie, czy jest to dom, czy może blok z windą, czy parter. Chodzi o sytuację, czy musicie ten wózek wnosić. Wjeżdżam sobie do domu wózkiem, nie ma problemu z wnoszeniem i tak dalej, czy mam windę? Okej, mogę sobie pozwolić na każdą wagę wózka, ale jeżeli jest sytuacja, że mieszkamy na czwartym piętrze albo w domu mamy wejście na piętro z wniesieniem wózka, proponuję głęboko się zastanowić, czy wózek 14-15 kg jest dla Was i pomyśleć o czymś, co waży 10, maksymalnie 12 i coś, co jesteście w stanie sobie samodzielnie wnieść. Także tutaj druga rzecz, gdzie mieszkacie, czy musicie wnosić to. Trzecia rzecz, jaki prowadzicie styl życia? Jeżeli lubicie często wyjeżdżać i ten wózek będzie często wkładany do bagażnika samochodu, przemyślcie, jakiej wielkości macie bagażnik samochodu. Czy ten wózek złożony No już nie mówię o gondoli, bo tu możemy zastąpić to na krótkie wyjazdy fotelikiem samochodowym, ale złożony ze spacerówką, czy miejsce w bagażniku jest wystarczające? Pamiętajcie o tym, że tego typu wózki, sama konstrukcja, Wam pokażę, jak wygląda po złożeniu, to nie jest mały wózek. Ok. My mamy <laughs> tutaj taką wielkość konstrukcji do wsadzenia do samochodu. Nie wspominając o siedzisku spacerowym, które będziemy musieli również zabrać do samochodu. Czyli dorzucę jeszcze tutaj o coś takiego, podnóżek mogę przygiąć. Czy mam taki bagażnik? A może nie mam i powinienem pomyśleć o wózku, który jest dużo mniejszy po złożeniu. Sama konstrukcja to jest coś takiego. Ale złożę Wam go ze spacerówką, bo żebyśmy mieli jakieś adekwatne porównanie. Tutaj mam siedzisko spacerowe. Ten wózek mogę sobie złożyć siedziskiem w dwóch kierunkach. O, tutaj sobie wrzucimy tą spacerówkę w dół i w ten sposób go sobie złożymy. Czyli ja tu mam taki rozmiar razem z siedziskiem spacerowym. Czy to łatwiej mi wrzucić, czy to do samochodu, a może mam kombi, a może często nie wyjeżdżam i mogę spokojnie wziąć taki większy wózek. Więc to jest taka kolejna sprawa. Teraz to rozłożę i pokażę Wam kolejne punkty. Kolejna rzecz, wielkość gondoli. Jakby nie było, różnią się, może nie tyle długością, bo to są obydwie gondole 78 cm, ale różnią się szerokością i kształtem. Potrzeba nam obszerniejszą gondolę, szerszą, jeżeli rodzimy w okresie jesień-zima, że cały ten okres zimowy dziecko będzie potrzebowało dodatkowego śpiwora w środku. Pomyślcie o tym, żeby ta gondola była faktycznie większa, bo w mniejszej gondoli przy szóstym miesiącu może być dziecku ciasno i będziecie musieli szybko przejść na spacerówkę. Kolejna rzecz, jeżeli rodzicie latem, zwróćcie uwagę na to, czy wózek ma wystarczającą tutaj wentylację. I żeby to była wentylacja nie tylko w budzie, ale fajnie zwrócić uwagę, żeby ona miała też oprócz tego wentylację w gondoli, zwłaszcza przy gondolach plastikowych, żeby tam były wywietrzniki. Przy gondolach materiałowych sam materiał powoduje, że powietrze łatwiej nam cyrkuluje. Kolejna rzecz, zastanówcie się, czy Wasz budżet pozwala Wam kupić w wieku, jak dziecko będzie miało 1,5 roku, 2, kolejną spacerówkę. Dlatego, że kupując taki większy wózek, gdzie widzieliście, jak wygląda wersja złożona ze spacerówką razem, jest takie duże prawdopodobieństwo, że zapragniecie malutkiego, leciutkiego wózeczka, który będziecie mogli pod pachę zabrać na zakupy, na wakacje, wrzucić do samochodu na szybko. Dobra kolejna spacerówka, mała, zwinna, od 700 zł w górę.
I tyle musicie wydać. A może wolicie kupić teraz już coś mniejszego ze spacerówką, taką bardziej kompaktową, którą będziecie mogli używać już właściwie do końca, zwłaszcza że te spacerówki w tych wózkach mniejszych, kompaktowych mają z reguły homologację już do 22 kg. Myślę, że te informacje, które przekazałam Wam na wstępie, już pozwolą zastanowić się, w jakim kierunku chcecie podążać, czy większy klasyczny wózek, czy będziecie szukać czegoś z kompaktów. Jeżeli chodzi o kompakty, to zapraszam na mój inny film, który właśnie opowiadał o wózkach kompaktowych, takich mniejszych, lżejszych. Tam był dosyć duży wybór tych wózków podanych i tam możecie sobie je pooglądać. Jeżeli chodzi o wózki większe, jeżeli Was takie interesują, również mam bardzo dużo prezentacji u siebie na kanale, więc zapraszam Was serdecznie www.babyexpert.pl, Instagram, Facebook albo YouTube BabyExpert. Do zobaczenia.